Witam Państwa bardzo serdecznie. Wioletta Łechtańska-Błaszczak. Zaczynamy aktualności ratajskie, a co w programie? Koszenie i grabienie w parkach rzadziej ze względu na ekologię. Co się buduje na osiedlu Tysiąclecia? Renowacja zabytkowego wiatraka zakończy się jesienią tego roku. Zapraszam. Będą rzadziej kosić trawy i grabić liście w całym mieście. Chodzi o kwestie ekonomiczne, ale jak podkreślają urzędnicy, przede wszystkim ekologiczne. A jeśli gdzieś zieleń będzie zbyt bujna, a liści za dużo, to można zgłaszać to bezpośrednio do magistratu. Mniej koszą i nie będą także grabić czy sprzątać liści tak często jak w ubiegłych latach. Urzędnicy miejscy informują, że zarówno na terenach zielonych przy drogach, ale także w parkach. Specjaliści od zieleni podjęli taką decyzję ze względu na zmiany klimatu.
To, że kosimy w tym roku mniej, wynika również z tego, że mamy cały czas suszę. Wyższa trawa, mniej, mniejsza transpiracja tej wody, więc robimy wszystko tutaj tak naprawdę, żeby tą wodę zachować w tym gruncie.
Mają w tym pomóc także liście, których firmy na zlecenie Zarządu Zieleni Miejskiej nie będą grabić tak często jak w ubiegłych latach.
Znacznie ograniczamy, dostosowując również do tych czy warunków pogodowych, czy również do samej ochrony przyrody, bo są takie parki, są takie miejsca, między innymi właśnie park w, w, na osiedlu Rataje, w którym poprzez występowanie rzadkich gatunków płazów konsultujemy to właśnie z odpowiednimi specjalistami, tak żeby nie zaszkodzić tej przyrodzie.
Zarząd Zieleni Miejskiej twierdzi, że to decyzja nie tylko urzędników, ale także mieszkańców, którzy prosili o ograniczenie częstotliwości na przykład koszenia traw. Jak często więc Zarząd Zieleni Miejskiej w tym roku zlecał takie prace?
W tym roku to było około trzy i pół raza średnio, ale są takie tereny jak na przykład łąki kwietne, które kosimy tylko i wyłącznie raz w sezonie. Niedługo zaczniemy właśnie już te ostatnie koszenia.
Przy okazji udało się zaoszczędzić, a pieniądze przekierować na inne potrzeby.
Już te pieniądze, które oszczędziliśmy z koszenia w tym roku, przeznaczyliśmy na pielęgnację drzew w koronach, między innymi właśnie usuwanie jemioły, czy na zwiększenie usuwania tego po suszu.
Wszelkie uwagi dotyczące wspólnych przestrzeni można zgłaszać bezpośrednio do urzędników.
Bardzo pomocna będzie aplikacja Smart City. Tego typu interwencje można oczywiście zgłaszać. Jeżeli ktoś do nas zadzwoni albo będzie widział też pracownika w, w terenie, zawsze można podejść również zgłosić tego typu potrzebę, interweniujemy w zasadzie natychmiastowo.
Spółdzielnia Mieszkaniowa Osiedle Młodych informuje, że dwudziestego pierwszego września w budynkach przez nią zarządzanych nastąpił rozruch instalacji centralnego ogrzewania związany z rozpoczęciem sezonu grzewczego. W razie stwierdzenia problemów z niedogrzaniem w najbliższych dniach mieszkańcy proszeni są o kontakt z danym kierownictwem osiedla od poniedziałku dwudziestego szóstego września. W przypadku, gdy termometry wskażą powyżej piętnastu stopni Celsjusza, urządzenia sterujące centralnym ogrzewaniem automatycznie wstrzymają dostawę energii cieplnej. Jednocześnie przypominamy, że dostawca ciepła na Rataje, firma Veolia, apeluje do mieszkańców o oszczędzanie ciepła.
Nie każdy wie, że zmniejszenie temperatury zaledwie o jeden stopień Celsjusza powoduje obniżenie rachunków o pięć do ośmiu procent, przy czym, co warto też podkreślić, no to nie powoduje obniżenia komfortu cieplnego. To jest korzystne i dla naszego zdrowia, i dla naszych kieszeni, i także dla środowiska.
Czy na osiedlu Tysiąclecia buduje deweloper? Mieszkańcy Rataj obawiają się, że w ich okolicy znów pojawi się niepożądana zabudowa. Chodzi dokładnie o boisko do piłki nożnej przy ulicy Hartowo. Rozwiewamy wątpliwości dotyczące tej inwestycji. Na osiedlu Tysiąclecia nie będzie żadnych nowych budynków. To nie jest inwestycja deweloperska, tylko budowa nowego terenu rekreacyjnego z odnowionym boiskiem i nową nawierzchnią, a także placami zabaw oraz wieloma innymi atrakcjami. Budowa jest podzielona na dwa etapy. Jeszcze w tym roku pojawią się tu oprócz boiska plac zabaw ze zjazdem linowym oraz strefą street workout. Pojawią się elementy małej architektury, nowa zieleń, w tym łąka kwietna. Ustawione zostaną domki dla owadów. O utworzenie w tym miejscu terenu rekreacyjnego starał się radny miejski z Rataj Marek Sternalski. To jednak nie wszystkie informacje na ten temat. Więcej można się dowiedzieć, czytając artykuł na naszym portalu informacyjnym pod adresem w w w kropka r t k kropka poznań kropka p l. Wiatrak, turbina, a dla wielu po prostu zabytek pośrodku polanki. Trwa jego renowacja, a okoliczni mieszkańcy przyzwyczajeni do widoku z zabytkowym wiatrakiem w tle dopytują o etap prac konserwatorskich. A my sprawdzamy te informacje dla Państwa. Turbina wietrzna z ulicy Milczańskiej skrywa w sobie historię sięgającą początków dwudziestego wieku i niezwykle ważny temat, jakim jest zapotrzebowanie na wodę. Okoliczni mieszkańcy, przechodząc obok wiatraka, zastanawiają się, na jakim etapie są prace konserwatorskie, które przeprowadzają właściciele budynku. Urzędnicy informują, że w ramach podpisanej umowy dotacyjnej do końca listopada tego roku zostanie przeprowadzony kolejny etap prac. Przypomnijmy, że Urząd Miasta udzielił właścicielom dotacji w dwa tysiące dwudziestym roku.
przyznając wtedy sześćdziesiąt tysięcy złotych na pracę. W pierwszym etapie wykonano renowację i wzmocnienie fragmentu konstrukcji murowanej części fundamentowej, a w maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Rada Miasta Poznania zdecydowała o przyznaniu finansowania na wykonanie drugiego etapu renowacji obiektu w wysokości ponad stu tysięcy złotych. Została wówczas zdemontowana konstrukcja zbiornika oraz kratownicy ze szczytu wieży. A w kwietniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku miejscy radni poinformowali o przyznaniu kolejnej dotacji na kwotę stu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Mieszkańcy dopytują, kiedy prace się zakończą. Taką informację znaleźliśmy na stronie internetowej, która poświęcona jest właśnie wiatrakowi. W chwili obecnej, czyli w sierpniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, trwają prace nad oceną możliwości przywrócenia pełnej funkcjonalności mechanizmom turbiny wietrznej. Prace dotyczą w szczególności możliwości wykonania renowacji kratownicy stalowej z zachowaniem, zwiększeniem jej wytrzymałości. Cel główny to pełna renowacja obiektu i zachowanie jego w dobrym stanie na kolejne co najmniej sto lat. Przebieg prac jest na bieżąco aktualizowany na stronie internetowej turbina wietrzna kropka p l. Właściciele proszą mieszkańców o stare fotografie, inne materiały lub ciekawe historie, które są związane z obiektem. Można je przesłać mailem na adres kontakt małpa turbina wietrzna kropka p l. Na placach zabaw w całym mieście znikają urządzenia. To naturalny efekt użytkowania, ale także niekiedy również i efekt wandalizmu. Z przywróceniem urządzeń w to samo miejsce nie zawsze jest tak łatwo. Mieszkańcy dopytują o konkretne place zabaw dla dzieci na Ratajach. Sprawdziliśmy. Czy ktoś utrzymuje ten plac zabaw? Czy sprzęty wrócą na swoje miejsce? Takie pytania zadają nam mieszkańcy, których dzieci korzystają z placu zabaw w Parku Rataje. Park w sercu Rataj powstał kilka lat temu, a już zaczyna brakować na nim urządzeń. Kilka sprzętów na placu zabaw zniknęło, a w ich miejscu nie pojawiają się nowe. Żółtej rury do bujania nie ma już chyba od ponad roku. Wiosną zniknęła również huśtawka, tak zwane bocianie gniazdo. Pisze do nas Kasia. Terenem zarządza Zieleń Miejska, która zapewnia, że urządzenia wymieni tutaj w niedługim czasie.
Jeżeli chodzi o bocianie gniazdo, uchwyt do rury, to urządzenia, które pojawią się tam, bo one najczęściej tutaj padają, jeżeli chodzi o zapytania ze strony mieszkańców i to jest robione w ramach napraw bieżących. Wiemy już, kontaktowałam się tutaj z, ze stroną wykonawcy, czeka w tym momencie na te urządzenia, także pojawią się one na pewno jeszcze w tym roku.
W Parku Rataje ma się pojawić dodatkowe urządzenie typu karuzela. Tę inwestycję ma sfinansować Rada Osiedla Rataje i ma zostać ona zrealizowana do końca roku. Zarząd Zieleni Miejskiej zapewnia, że na bieżąco stara się wymieniać ubytki na placach zabaw w całym mieście.
Robimy przeglądy, kontrole. Zbieramy te wszystkie informacje również zbiorczo, nie tylko z terenu Rataj, ale pozostałych. Do dzisiaj zresztą oferenci mogą składać swoje oferty. Mamy ogłoszony przetarg właśnie o uzupełnienie ty, tych urządzeń oraz naprawy.
Mieszkańcy informują także o ubytkach na Hartowie. Podobna sytuacja ma miejsce na osiedlu Rusa przy szkole. Zabawka tak zwana pajęczyna co najmniej od trzech lat jest owinięta taśmą. Tak urządzenie wyglądało w dwa tysiące szesnastym roku. Obecny koszt naprawy według dyrekcji miałby wynieść między trzydzieści a czterdzieści tysięcy złotych. Szkole podstawowej numer sześć zabrakło pieniędzy, by to zrobić. Rada Osiedla Hartowo tej naprawy także nie przewiduje ani w tym, ani w przyszłym roku budżetowym. W bieżącym roku wyremontowała w szkole stołówkę oraz toalety.
Przyjechała pani do nas na reumatyzm i będzie pani się tu romantycznie czuła.
Sezon w Domach Kultury wystartował na dobre. Spółdzielnia jednak postanowiła zorganizować oficjalną inaugurację dla mieszkańców. Ma się ona odbyć pierwszego października w Domu Kultury Jędruś. Dlaczego warto się wybrać na to spotkanie?
Będzie można dowiedzieć się, co w tym roku proponują Ratajskie Domy Kultury i Domy Kultury na Hartowie i na Żegrzu. Będzie okazja do poznania całej kadry, która pracuje w tych domach kultury. Będzie okazja dowiedzenia się, co wydarzy się w nowym roku kulturalnym, jakie imprezy, jakie zajęcia, jakie wydarzenia.
Mieszkańcy będą mieli okazję obejrzeć także spektakl zatytułowany Sanatorium Wigorek. Został on zrealizowany podczas warsztatów teatralnych prowadzonych w kwietniu i w maju w Domu Kultury na Pięterku. W warsztatach brali udział seniorzy, a przedstawienie reżyserowała Anna Szymczak z Teatru. To improwizowana historia, którą tworzyli wspólnie uczestnicy warsztatów i profesjonalni aktorzy. Swoją rolę dostał także pan Jacek Handke z Domu Kultury na Pięterku.
Akcja tego spektaklu dzieje się w Ciechocinku, a co się dzieje w Ciechocinku, to myślę, że wszyscy wiedzą. Wiele sanatoriów, w których życie płynie błogo, sielsko i w jednym z takich sanatoriów, właśnie w Sanatorium Miłości, odbywa się akcja tego spektaklu. Jest dużo wątków miłosnych, jest wątek kryminalny, ale więcej już nie będę zdradzał. Trzeba po prostu przyjść tego pierwszego października na godzinę siedemnastą do Domu Kultury Jędruś i wszystko na własne oczy zobaczyć.
W inauguracji sezonu kulturalnego będzie mogła wziąć udział każda osoba, która odbierze darmową wejściówkę. Są one dostępne we wszystkich domach kultury.
Uwaga młodociani graficiarze! Jest okazja, aby legalnie namalować graffiti pod okiem uznanego artysty. Dom Kultury na Skarpie udostępni w tym celu jedną ze swoich ścian. Akcja skierowana jest do młodzieży lubiącej sztukę i właśnie graffiti. Przybierze ona formę warsztatów artystycznych, które poprowadzi Damian Kwiatkowski, nagradzany uczestnik wielu festiwali, w tym zagranicznych. Czas malowania to sobota i niedziela dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego września od dziesiątej do czternastej.
Zapisać można się telefonicznie, dzwoniąc pod numer sześćset osiemnaście siedemset siedemdziesiąt pięćset pięćdziesiąt jeden w godzinach od piętnastej do dwudziestej lub za pośrednictwem poczty elektronicznej pisząc na adres na skarpie małpa osiedle młodych kropka p l. Zbiórka pod Domem Kultury na Skarpie na osiedlu Piastowskim sto cztery. Akcja malowania graffiti odbędzie się w ramach projektu Kombo Kultura realizowanego przez Ratajskie Centrum Kultury. Dofinansowanie zapewnione zostało z budżetu miasta.
Heaven, I'm in heaven.
Mieszkańcy Rataj mieli ostatnio okazję posłuchać jazzu w wyjątkowym, łagodnym brzmieniu. W piątek pierwszego września na osiedlu Polan pojawił się zespół Gentle Jazz Trio, który w swoim repertuarze ma między innymi piosenki Macy Gray czy Stevie Wondera. Koncert odbył się pod chmurką przy Domu Kultury Polan sto, który był jego organizatorem.
Piosenki mamy różne, są to zwykle dosyć znane standardy jazzowe szerokiej publiczności, a mamy je zrobione we własnych aranżacjach i to są różne, są bardzo energetyczne i wręcz podkreślające taki charakter taneczny tych niektórych piosenek. Przecież kiedyś jazz to była zwykła, rozrywkowa muzyka do tańca. Także my tego nie chcemy jakby, jak gdyby zakłamywać. Gramy też bardzo rozrywkowo niektóre rzeczy, swingowe szczególnie, standardy. Ale mamy też wiele takich poetycko potraktowanych, zupełnie zmienionych klimatem, jak gdyby niestandardowe. Na przykład Fly Me to the Moon gramy bardzo, bardzo tak poetycko, bardzo delikatnie, refleksyjnie. Robimy zupełnie coś innego z tego utworu na przykład. Ale nasza muzyka jest rzeczywiście, jest dużo rzeczy melodyjnych.
That's right, hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more.
Drodzy Państwo, to już wszystko w tym wydaniu. Kolejne aktualności ratajskie już za tydzień, dwudziestego dziewiątego września, jak zwykle w czwartek o godzinie szesnastej trzydzieści. Życzę przyjemności, miłego tygodnia i do zobaczenia.